Minęła 10, to czas na Dzień na żywo w TVN24. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, witam i zapraszam. Od danych zaczynamy ten dzień, bo to 11 670 nowych zakażeń koronawirusem. 433 osoby zmarły, przekazuje wiceminister zdrowia Waldemar Kraska. W Polsce, jak mówi, potwierdzono też kolejnych 65 przypadków nowego wariantu koronawirusa, Omikronu. Kolejne restrykcje są więc planowane, a szanse na to, że dzieci nie wrócą do szkół po 9 stycznia, to pół na pół. Tak zdaniem doktora Artura Zaczyńskiego mogą wyglądać najbliższe dni, a wszystko w związku ze wzrostem liczby zakażeń koronawirusem. Sytuacja w szpitalach już teraz jest bardzo trudna. Jest też nowe zjawisko. W Izraelu i Hiszpanii potwierdzono przypadki gryporony, czyli jednoczesnego zakażenia wirusem grypy i koronawirusem SARS-CoV-2. W Izraelu do takiego podwójnego zakażenia doszło u kobiety, która nie była zaszczepiona przeciwko COVID-19, ani do pytania naszego krajowego, nauka zdalna czy stacjonarna, jak będzie od poniedziałku 10 stycznia? To pytanie zadają sobie pewnie wszyscy rodzice. My stawiamy je także rządzącym i lekarzom. Jak będzie, a jak powinno być, biorąc pod uwagę rosnącą liczbę zakażeń i wariant Omikron obecny także w Polsce. Decyzje mają zapaść w ciągu najbliższych dni, a co będzie o tym decydowało, o tym więcej już teraz Alicja Rucińska. Opozycja chce komisji śledczej w sprawie zakupu i używania przez polskie służby systemu Pegasus. Pytanie, czy jest na nią szansa, a jeśli nie, to czy specjalna komisja powstanie w Senacie? Rząd odpowiada i zapewnia, że sprawę powinny wyjaśnić same służby i prokuratura, ale jak ujawnia Gazeta Wyborcza, już sam zakup oprogramowania mógł być niezgodny z prawem, tak jak i inwigilowanie polityków opozycji i innych osób z nimi związanych. Radomir Witt tą sprawą